Dzień dobry. dobry wieczór! Dzień dobry. Rodzinka się wam powiększy! Gdzie Mateusz? Mamo, tylko się nie denerwuj. Ja, ja nie przyjechałam z Mateuszem. Co ty zrobiłaś? Proszę wszystkich o uwagę. Wybaczę ci zdrady, ale pod jednym barutkiem. Czy ty przypadkiem nie jesteś w ciąży? Nie mogę być w ciąży, bo zwyczajnie nie poradziłem sobie. Wiesz, że znam różnych ludzi, nie go znajdą i tak się nim zajmą. Pójdziesz za mnie? To jest mój przyjaciel, a... Tak naprawdę narzeczony. Dla jednego szczęście, dla drugiego smutek, to jest życie. Przykro mi, ale nie. Żegnaj, Łukasz. Już nie spotykam. Dawaj, Zduńscy się tak łatwo nie poddają. Chcę się jej mhm. napić, kochanecko moja, będzie zdrowa. M jak miłość, dziś i jutro o 20.55 w dwóchce.